Och, baby, to co się teraz z tą Eurowizją dzieje, it's kinda crazy. Zacznijmy od liczb, no bo to najprostsza sprawa i nie wymaga komentowania. Kiedy jeszcze dziewięć dni temu nie znaliśmy wyników polskich preselekcji, a liderem do ich wygrania i potem reprezentowania Polski na Eurowizji był Jan, u bukmacherów Polska była na miejscu szóstym. Teraz, dziewięć dni później, kiedy już wszystko jest jasne, jesteśmy na miejscu dwudziestym drugim. Bez zmian, jeśli chodzi o proporcje łapek w górę i w dół, jeśli chodzi o występ Blanki na żywo, czy to na kanale Eurowizji, czy na kanale Telewizji Polskiej. No tych w dół jest kilkanaście razy więcej niż w górę. To, co się zmieniło, że teledysk Blanki, solo, ten oficjalny, ma już więcej łapek w dół niż w górę, chociaż w tych górę jest bardzo dużo. A petycja, żeby to Jan jechał na Eurowizję, ma już prawie osiemdziesiąt tysięcy głosów. Blanka powiedziała, że dokładnymi wynikami się nie interesowała i tego szczegółowo nie analizowała, czyli być może nawet nie wie, że zagłosowało na nią tylko siedemnaście procent publiczności, a pięćdziesiąt procent publiczności głosowało na Jana i że wybrało ją jury, a nie ludzie, no ale dalej nie wiemy, jaki juror, jak głosował i dlaczego tak głosował, no bo to nie zostało nam w żaden sposób udostępnione. Prawda jest taka, że wszystkie osoby, które apelują do Telewizji Polskiej o pełne, transparentne pokazanie wszystkich szczegółowych wyników jury, działają w interesie Blanki, no bo jeżeli ona wygrała w tym konkursie, a w konkursie są jakieś oskarżenia, jakieś nieścisłości, niejasności, no to dla zwycięzcy powinno być to najważniejsze, żeby pokazać wszystkie wyniki, żeby wszystko było takie przejrzyste, transparentne, żeby nikt nie mógł zarzucać, że dana osoba wygrała ten konkurs przez ustawkę, znajomości, kolesiostwo, łapówkę, przekupstwo, cokolwiek. Już jakiś czas temu polskie media eurowizyjne wystosowały dwa apele, jeden do Telewizji Polskiej, drugi do prezesa Telewizji Polskiej, o pełne pokazanie wyników głosowania, taką przejrzystość, transparentność. No póki co niczego nowego nie wiemy. Pojawiły się informacje, że w ostatnim czasie Blance przybyło wielu nowych obserwujących na Instagramie, no i po wejściu w listę ludzi, którzy Blankę obserwują, większość tam to jakieś puste, fejkowe profile. No i Blanka nie odpowiedziała w żaden sposób na to, tylko po prostu zablokowała dostęp do listy osób, które ją obserwują. Nie możemy teraz tego zobaczyć. Blanka przekazała, że choć przez chwilkę miała takie myśli, to jednak podjęła decyzję, że nie zrezygnuje i Polskę na Eurowizji dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie reprezentować i do Liverpoolu poleci. Zarówno na Instagramie, jak i dzisiaj w Onet Rano Blanka powiedziała, że wszystkie zarzuty o jakąś korupcję, jakieś kolesiostwo, znajomości, że coś sobie gdzieś załatwiła, to są kłamstwa i bzdury. Blanka mówiła też, że ludzie teraz sobie wymyślają takie pierdoły, jak na przykład, że polubiła jakiś komentarz. Problem polega na tym, że ja osobiście widziałem polajkowany przez Blankę komentarz, na którym ktoś no dosyć niemiło wypowiada się na temat Krystiana Ochmana, czy tak bardzo prymitywnie i niemiło na temat Jana. Oczywiście potem Blanka ten komentarz odlajkowała, ja to polajkowanie widziałem i do dziś można zobaczyć na nagraniach i zdjęciach. Blanka powiedziała, że tworząc piosenkę solo w ogóle nie myślała o Eurowizji, a to jej fani zachęcili ją do tego, by tą piosenkę wystawiła. To, co warto wiedzieć, to że do dwunastego marca każde państwo musi wybrać kandydata. Oczywiście sposób wybrania zależy od państwa. Ważne, żeby sposób wybrania był po prostu jasny, transparentny dla każdego.
I dopiero po dwunastego marca Europejska Unia Nadawców, która jest organizatorem, jakby właścicielem Eurowizji, może zgłosić ewentualne roszczenia do danego utworu, zaakceptować go albo odrzucić. W przypadku odrzucenia, no to Telewizja Polska jako publiczny polski nadawca narodowy będzie musiał zgłosić innego kandydata, inną propozycję. W przypadku odmowy Polska po prostu zostanie zdyskwalifikowana w Eurowizji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Inni zaś mówią, że Blanka jest bardzo oryginalna, ma mega talent, świetnie sobie poradzi na Eurowizji, zrobi mega show, super zaśpiewa i w ogóle ma szansę wygrać, a jej piosenka jest jak najbardziej eurowizyjna, że żadnego komentarza nie lajkowała, tylko to jest fotomontaż, a miejscem Polski na Eurowizji u bukmacherów nie należy się przejmować, tak samo jak łapkami w dół, że to jest w ogóle nieznaczące, a wszyscy ludzie, którzy piszą jakieś dziwne plotki, zarzuty, wymyślają, to są po prostu hejterzy, podłe hieny, wredne małpy, zazdrośnicy. Ja szczerze trzymam kciuki za polskiego reprezentanta, czyli w tym roku szczerze trzymam kciuki za Blankę, tak samo jak szczerze trzymam kciuki, żeby ta cała sprawa się wyjaśniła, żeby wszystkie wyniki i głosy ludzi zostały pokazane. No i chciałbym szczerze, żeby się potwierdziło, że wszystko, co mówi Blanka, to prawda, czyli te wszystkie podejrzenia, oskarżenia, ploty to kłamstwa.